Hmm. Wiesz co, odkąd zniknęły te sześćdziesiąt jeden, dwie sztuki, no to mój pięćdziesiąt siedem, ee, zero osiemdziesiąt jeden, jak ostatnio patrzyliśmy, to był, nie? Dobra, nie, ale muszę jeszcze wejść tu, tu. Dobra. Trzecia trzydzieści pięć na Lambari. O, widzisz, twój pierwszy pięćdziesiąt pięć. Zobaczmy, bo jeszcze branie na kolejne wędce jest. Ojejku, jejku, jejku. I weź tu być teraz mądry człowieku. Co się pojawiło, ale co? Tu może będzie sum? Nie mam bladego pojęcia. Kolejne branie. To może być sum, słuchajcie. I że przy brzegu zawsze... I to chyba jest sum. Jak dobrze go widziałem. No najlepiej. Dobra, przytnij tylko i wracamy na raka. Tu jest medal. No, cel Dorado widzę w tym miejscu. Okej, medal zwiał. Mała strata. Jeśli go dobrze widziałem, to sum. No zobaczymy. Chyba że źle widziałem, bo to pod wodą w nocy to... No ale się zapiera, to może nie będzie sum.
To zwiało. To chyba nie będzie sum. Co tu siedzi? Lambari. No to ciągnijmy może to. Patrzmy. To się trochę ryba na pewno męczyła. Dobra, wszystko jasne. Co tu siedzi? Dobra, tego raka ciągnijmy. Ale to raczej sum, no nie wiem. Mam teraz duże wątpliwości, no ale zobaczymy. Zobaczymy. Dobrze, że ta białko się pokazało od razu. Jakby był to sum, no to, to ładny. To ładny, ale czy to będzie sum? Czy to będzie sum? Zobaczymy, zobaczymy. Na początku nie szalał. Ojej. Dobra, wyłaź. No zajebiście. Pogrzyba mi to potrzebne. Nie wiadomo, co tu było. Już nie dowiemy. O! A nie, dobra, dobra, to ta, to ta bieługa. Sum też trochę szarpie. Co? A to z dużego kawałka ryby. Wyłaź wielorybie.
Trzecia pięćdziesiąt dziewięć, dobra. Oho, ho, tak od razu, no to, to raczej, to raczej będzie biługa od razu, tak można się zobaczymy. Zobaczymy. Było tak ostre szarpanie na początku. No właśnie. O, można, multum tej biługi tu siedzi. Dobra, zobaczmy. Jeśli dam radę wyciągnąć. Tak? Nie zobaczę co to niestety. Aha, tak. Zacięli za wcześnie. Jasne. Ta wędka zacięta? Kurde. Nie ten kij. Tu będzie sum. Dobra, ciągnijmy to, ale medalowy. Tam też coś siedzi. Wyjdziesz? Czwarta cztery. O panie kochany, duży! Juhu! O! Ja pierdzielę! Ale torpeda, słuchajcie! Spokojnie. Spokojnie, jest screen. Oddychaj, Paweł, oddychaj, oddychaj. sześćdziesiąt cztery osiemset! dwieście osiemdziesiąt, prawie dwa centymetry! Ja pierdzielę! Jest! Nareszcie! Trzynasty dzień nęcenia, pierwsze nowe miejsce w nocy! Uhuhu! Do zdjęcia! Spokojnie. Uff. Oddychaj, oddychaj. Ale bestia! Rany boskie kochane!
Chodźmy tu, chodźmy tu. Na spokojnie, na spokojnie, spokojnie. Ale sorcowali, słuchajcie. To jest coś niesamowitego. Ten sum to zasługuje na wszelkie graty, G G i na dwadzieścia pięć łapek dzisiaj. Go trzeba tutaj... O, coś może takiego, słuchajcie. No nie mam pytań, top jeden wszechczasów. Top jeden wszechczasów. Na razie na czat nie patrzę, ręce mi się trzęsą. Uhuhu. Ja pierdzielę, ale bydlak. Coś pięknego, słuchajcie. Ogarnij spokojnie screena. Spokojnie, spokojnie. Powiedzcie mi lepiej, kiedy branie było, czaty. Jeszcze pójdziemy do screena w innym miejscu. Ojt. Pokażę sobie jeszcze. Chodź, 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 kolego, chodź. Jaki czas? Dobry czas. Ja tego tak nie zostawię. Dobra, to tu? Tego tak nie zostawię. Nie ma takiej opcji. O, może coś z tego wyjdzie, panie kochany. Myślę, że tu jeszcze takiego screenka se machniemy. Oddalimy delikatnie. I to musi być, być dobre zdjęcie. Jeszcze jedno poproszę. Co wy na to? Coś, coś niesamowitego. Jeszcze tylko zerknę płota na przybliżonku. Zmieści się? Żeby go tutaj podkreślić, tego suma. Giganta suma!
Dobra, to jeszcze. Dobra, to będzie chyba ostatni najsik. Dobrze, teraz na spokojnie zerknijmy na... A najpierw, najpierw go wezmę do siatki. sześćdziesiąt cztery kilo, osiemset czterdzieści cztery gramy. sześć tysięcy osiemset dziewięć gotówki, dwa tysiące czterdzieści dwa doświadczenia i kosmiczny... Kosmiczna długość dwieście osiemdziesiąt jeden centymetrów. Coś pięknego. Chodź do siatki, kolego sympatyczny. Zatrzymaj. Stawiamy marker. Eee, szesnaście piętnaście. Tak jest. Nie wiem, o który tylko branie było, ale ee, temperatura szesnaście, woda piętnaście, ee, dwadzieścia sześć metrów na pewno. Dobra, jaki czas mamy? Czwarta trzydzieści sześć. Luz! Ach, panie kochany! Zobaczmy teraz czaty. <laughs> Wiesz co? E, jednego browara może strzelę i do pracy jutro, także... I to nawet Stefana pobiłem. No teraz trio sympatyczny kolego, my friend. Kolej na ciebie, miejscówę masz. Miejscówę masz, aż zachrypłem. <laughs> Piękny skurczybyk, piękny, piękny. Chyba rekord świata bez kitu. Już jestem spełniony przed Mongolią. Jestem spełniony, słuchajcie. Jestem spełniony. Dzięki, Stefan, dzięki. Trzynasty dzień nęceń i to pierwsze nęcenie w nocy tego miejsca. Pierwsze.
A, pewnie, że układ to układ, kurczę. Ja pierdzielę, no łapy mi się trzęsą, no niesamowicie, słuchajcie. Ledwo co piszę na telefonie. G G czaty. Będzie te dwadzieścia łapek chociaż. Coś pięknego. Top jeden wszechczasów. Chyba na wszystkich platformach. Uff. Nie. <laughs> Taki lustro to, to już mi nie grozi. Jaki czas? Dobry czas. Panie kochany, ja w życiu o takim sumie nie marzyłem. No chciałem, żeby minimalnie przekroczył te sześćdziesiąt kilo. Chciałem, ale że tyle? W najśmielszych snach tak się takiego suma nie spodziewałem. Ej, bez co nie patrzyłem. Nie patrzyłem, ile jest łapek. Było dziewiętnaście przed tym sumem. No nie patrzyłem. Yy, moment. Zapisać, zapisać. Trzeba zapisać.